Na dzisiejszym spotkaniu chciałem Wam przedstawić pierwsze polskie auto elektryczne Isdera 1. Ale teraz tak poważnie, chcieliśmy przedstawić Wam układ, jak wyregulować kanały 75 w tym odcinku. Zobaczcie. Miałem być znowu poważny i wychodzi jak wychodzi, jak zawsze. Słuchajcie, to jest auto z 98 roku. Nazywa się jakieś WNA czy WPA 13, już nie pamiętam, czy 11 coś. I powiem Wam szczerze, rewelacyjne polskie auto elektryczne. Ładujemy raz na tydzień. Służy do jeżdżenia między halami. Nowa bateria. Tu kosztowała chyba 11 tysięcy złotych. Dziękuję takiemu panu spod Krakowa, co mi to sprzedał. Naprawdę rewelacyjne autko. Jest takie wdzięczne, że bez niego się nie możemy obejść. I powiem Wam szczerze tak. Prędkość maksymalna chyba, nie wiem, 6-10 km na godzinę i dojazdy między halami na krótkich odcinkach po 100, 200, 300 metrów rewelacyjne, ekologiczne. Można wjechać na halę, nikogo nie trujemy, bo nie ma żadnych spalin. I powiem Wam szczerze, ta elektromobilność tutaj miała sens. Ale teraz tak poważnie, chcieliśmy przedstawić Wam układ, jak wyregulować kanały 75 w tym odcinku. Zobaczcie. Mamy oczywiście najgorsze, jakie może być rozwiązanie, czyli mamy naszą skrzynkę przelotową, którą wszyscy mówią, że ona nie działa. To jest odcinek 3 metry, jeden kanał, drugi jest zrobiony z dwóch 75 o długości 6 metrów. Następne takie rozwiązanie, jakie mamy, to zobaczcie, mam na naszej skrzynce krańcowej 12 metrów, do skrzynki takiej rozprężenej idzie 12 metrów, 3 kanały wentylacyjne, 3 rury FI 75 wentylacyjne, plus 3 metry do naszego wentylatora, który gdzieś tam nam dmucha między 250 a 300 metrów sześciennych. Później mamy 6 metrów kanału pojedynczego, rurka FI 75 oczywiście. I później mamy znowu 12 metrów podwójnie 75. I co my teraz będziemy robić? Nieraz na tych filmach mówią, że wystarczy, że się zrobi łuk, dołoży się 3 czy 4 metry rury, nie wiadomo co, zrobimy jakiś łuk i w ten sposób wyregulujemy. Niektórzy mówią, że można wyregulować anemostatami, że nic więcej nie jest potrzebne. Chociaż tak jak mówię, anemostaty służą nam do naszej regulacji naszej strugi.
Strugi, czyli kształtu przepływu tego powietrza pod sufitem, żeby wam właśnie jak chodzicie, żeby wam nie wiało, nie szumiało. Ja teraz będę chciał wam taki układ wyregulować i będę chciał pokazać, powiedzmy, wady regulacji, czy niektóra regulacja ma w ogóle sens. Rozpoczniemy od prostych pomiarów, zapisywania tych wartości i tak dalej, i tak dalej. Będziemy robić łuki, po tych łukach będziemy wam w ogóle wszystko mówić. Poproszę tutaj operatora Dominika. Pan Dominik będzie trzymał aparacik, a ja będę sobie po prostu brał, żonglował, chodził i kombinował. Rozpoczynamy regulację od pierwszej skrzynki rozdzielczej i wam chodzi mi o to, żeby wam wytłumaczyć, co się dzieje z łukami, jak kręcimy łuki. Co nam to daje? Zobaczcie, mamy dwa odcinki po 6 metrów do skrzynki rozprężeń 75. Dominika, jakbyś przyszedł, bym cię bardzo prosił, żebyśmy sprawdzili pomiar, ile tu mamy. Tu mamy aż prawie 90, no pod 100 metrów sześciennych nam dochodzi. Dobrze, Dominik? Teraz Dominik, bardzo bym cię prosił, bo będziemy kręcić łuczek. Łuczek, łuczek, pokaż Państwu, co nam się teraz stanie, jak zrobimy taki łuczek. No, robimy pomiar. Dominiku, bardzo cię proszę. W tej pozycji. Co nam to zmieniło? Czy nam to coś zmieniło przy takim łuczku? Zobaczcie, mamy podobnie. Straciliśmy jedynie 3 metry sześcienne. Teraz Dominik, jakbyś pokazał całą tą instalację, co zrobiliśmy i jak to wygląda. Dobrze, to mamy pierwszy łuk. To zobaczcie, dobrze, to mamy pierwszy łuk, który żeśmy wyregulowali. Spróbujemy wyregulować, tak jak niektórzy mówią w projektach, że dają łuki, że się zrobi piękną regulację. Powiem wam szczerze, mi to się nigdy nie udało. Regulację łukiem. Nigdy, bo nigdy nie wiem, jak dobrać, jak zrobić. Ale dobrze, mamy następny obwód z drugiej skrzyneczki. Też jest kanał, tym razem pojedynczy, 6 metrów długości. Robimy pomiar. Ile tu mamy? A, niech się nam ustabilizuje. Ile nam to pokazuje? Coś nie tak. Dobrze. Pokazuje nam 10 metrów sześciennych na godzinę. To jest bardzo mało. Zróbmy nie wiadomo jaki łuk. Nie wiem, czy ten pomiar nam wyszedł uczciwie, ale robimy taki łuk. Co to nam da? Ale zobaczymy. O, dobrze, tu zobaczcie, jak mieliśmy tam te 9 czy 10, mamy tak samo. Zobaczcie, jak działa regulacja po łukach. Proszę Dominik, pokaż ten łuk, bo wszyscy mówią, żeby dokładać, żeby nie wiadomo co. Zobaczcie, jak działa. Ten łuk jedynie co można dać, to można dać troszeczkę, żeby troszeczkę tą instalację wyciszyć. Ale sami jak widzicie, w parametrach niewiele nam to zmienia, jeżeli chodzi o przepływ. Ale dobrze, żeby nie było, że jestem gołosłowny. Tu mamy kanał 12-metrowy, plus ta nasza skrzynka krańcowa, która przechodzi przez skrzynkę przelotową, że niby to miało też nie działać. Spróbujemy tutaj wyregulować też. Proszę bardzo. Patrzymy, jaki mamy pomiar. Oj, wyłączył się nam anemometr, zaraz go włączymy. Proszę bardzo. Jaki tu mamy pomiar? Mamy 66 metrów sześciennych. Dobra, 12 metrów, możemy robić łuki. Proszę bardzo. Takie delikatne. A, zobaczcie, skrzynka jest bez żadnych zapinek, bez strągów i się trzyma na uszczelkach, bo wszyscy mówią, że ten system jest taki dziadowski, że on nawet jak ma strągi, to nie wiadomo, co się dzieje. Idzie to na samych uszczelkach. Są tak zaprojektowane uszczelki, że to jest rozłożone, ma się trzymać na samych uszczelkach. Dobrze, patrzymy, co tutaj się nam dzieje. Zobaczcie, jakie zmiany. Dla mnie to znikome. Pamiętasz, Dominik, ile było wcześniej?
Nie, nie.
Też nie pamiętam, ale to macie na odcinku. Tak samo będzie z kanałem potrójnym. I tak samo. To teraz wam powiem, jak to się oryginalnie robi. Nie tak jak mówią fachowcy, tylko jak się robi. Bo jest jeszcze drugi sposób, żeby poucinać wszystkie odległości tych kanałów wentylacyjnych takie samo, pozagniatać, porobić jakieś łuki i tak dalej, i tak dalej. Tylko to jest dla mnie bez sensu, taka regulacja, ponieważ to powoduje, aby stratę materiałów, pieniążków i tak dalej, i tak dalej. To wszystko reguluje się przepustnicami. Ale jeszcze z ciekawości ja wezmę anemostat, bo są specjaliści, co mówią, że się reguluje anemostatem. Dobrze. Mamy anemostat. Oczywiście anemostatem wyregulujemy, tylko co nam ten anemostat zrobi? Zobaczcie, anemostat możemy skręcić do zera. I to nam się uda wyregulować. Proszę bardzo, mamy 65 metrów. Czemu nie? Wkładamy anemostat, skręcamy go do zera. Chociaż to jest nawiewny, to powinno się udać. Zobaczcie. No, nie jak się ustabilizuje. No, udało się nam skręcić do zera? Nie. Mamy powiedzmy 19 i mamy szum, który ja tutaj po prostu słyszę, bo jego faktycznie nie da się nam skręcić. Ja tu czuję. Nie wiem, może spróbujmy go może na maksa, wziąć taki z uszczelką, nie wiadomo co, bo są też takie i te z uszczelką się skręca. Ale co ja słyszę? Ja tu słyszę szum przez ten anemostat. Zobaczcie, jeżeli ktoś mówi, że instalacja jest głośna i regulują na anemostacie, Dominik, bardzo cię proszę, przyłóż to, bo ja tu z daleka słyszę, żeby było słychać szum. Zobaczcie, mamy malutką szczelinkę, tu się przedostaje powietrze i co? I nam szumi. I zobaczcie.
Tu mamy 12 metrów kanału, czy nie powinno być szumu. Mamy skrzynkę taką długą, rozdzielczą, przelotową. Ja ten szum słyszę z jakiej odległości? No teraz słyszę motocyklistę. Z odległości 2-3 metrów słyszę szum. Ho! Zobaczcie, a zobaczmy jaki przepływ, jak żeśmy to ograniczyli pięknie. Nie bateria, Dominik, tylko trzymaj.
A co się stało?
Przytkałeś tutaj to, jak przytkasz ten czujniczek, to się zamyka tutaj nam ten wyświetlacz.
Który?
Ale kręcimy dalej, Dominik. Zobaczcie, mamy szum. Zobaczcie, no i zobaczmy, sprawdźmy ten przepływ, jaki tu jest. Co nam się udało zrobić? No, doszliśmy do 15, czyli dobra, uda się nam obniżyć, ale mamy szum. Dlatego jeżeli ktoś mi mówi, że reguluje przez anemostat i instalacja jest głośna, to macie jeden z podstawowych powodów. Dobra, ale to mówią najwięksi specjaliści. To jeszcze raz wam mówię. Regulujemy przepustnicami. Pawełku, mogę cię prosić o przepustnicę? Oj, go tak skręciłem, że nawet mam problem go odkręcić, ale dobra, odkręcamy go. Zobaczcie. Wkładamy przepustnicę. O, którą ją, a sobie ją nawet skręcimy tak, żeby prawie wyszło na 0, bo tu bardzo mocno chucha. Czym głębiej ją wsadzimy, tym będziemy mieli ciszej. Ona musi być głęboko wsadzona. Czym głębiej ją wsadzamy, tym mamy ciszej. Ale dobra, żeśmy ją tam prawie ograniczyli. Bierzemy, patrzymy na nasz mierniczek, ile nam pokazuje. Zobacz, Dominik, pokazuje nam 7, tak byliśmy w stanie ograniczyć. Czy ty, Dominik, słyszysz szum? Nie. Przyłóż, proszę bardzo, przyłóż. To jest cały czas to samo. I teraz zobaczcie. Bierzemy nasz anemostat i teraz regulujemy wysokość tej strugi, czy my ją czujemy. Jeżeli my chodzimy przykładowo, bo to jest zamontowane pod sufitem i tutaj sobie regulujecie, jak ta struga nam ma wychodzić. To czyli już wiecie, że co powoduje taki anemostat, jeżeli go skręcimy na maksa, ten słynny szum w instalacji. Wkładamy tą naszą piankę, dobijamy, wyregulujemy wszystko. A zobaczcie, co się stanie, jak ściągniemy tą naszą piankę. A ja ją tam włożyłem bardzo głęboko. Zobaczcie, co się dzieje. Mamy 65 metrów, czy no pod 70. To zobaczcie, 70 ograniczyliśmy do 10 metrów, bezszumnie, tylko musi to być włożone. Ta nasza słynna przepustnica. Wszędzie, we wszystkich instalacjach do regulacji służą przepustnice. Dobrze, to po tej naszej skrzynce, jak wam powiedziałem, jak to się robi, po kolei będziemy kompensować wszystkie obwody i wytłumaczę wam, od czego się to rozpoczyna.
Chciałem Wam teraz wyregulować ten właśnie układ. Taki najgorszy układ, jaki to jest, że wszyscy mówią, że one, te układy w ogóle nie chodzą, nie działają. Jeszcze raz podaję skrzynkę przelotową, którą kładziemy na jednej kondygnacji pod sufitem podwieszanym, czy na stropie, powiedzmy, parteru. To dajemy na piętrze i przykładowo w ten sposób rozprowadzamy. Mamy instalację nawiewną na dwie kondygnacje i w taki sam równoległy sposób tak samo się robi instalację, powiedzmy, wywiewną. Możemy jeszcze tak zrobić, że możemy tu zrobić przykładowo trójnik i rozdzielenie, że jedna skrzynka pójdzie powiedzmy na prawą stronę, druga na lewo i w ten sposób kanałami będziemy to robić, rozdzielać, ale powiem Wam szczerze, czy zrobicie ten układ, czy zrobicie tamten układ, on tak samo chodzi. Teraz będę chciał wyregulować Wam tą całą instalację w ten sposób, żeby w każdym ustawić 20 metrów sześciennych na godzinę. I słuchajcie, regulacja instalacji, zawsze pamiętajcie, rozpoczyna się od najkrótszego odcinka, bo jeżeli my tutaj wytłumiamy na początku, to tam nam przybywa i tam też musimy, i tam musimy wtedy wytłumić. Jeżeli wytłumimy dwa najkrótsze odcinki i zostawimy, to przybędzie nam przepływu troszeczkę w tych ostatnich, więc dlatego zawsze wytłumiacie, czy regulujemy instalację od tych najkrótszych odcinków, które są najbliżej centrali, które są najbliżej rozdzielaczy. Ja bym mógł prosić, Pawełku, żebyś mi podał kilka pianek. Ja zawsze pokazuję, reguluję pianką. Przed chwilą Wam pokazałem, czym się kończy regulacja anemostatem. Dobra, to jest najkrótszy odcinek, 3-metrowy, więc tu musi nam porządnie wiać. Ile my tu mamy? Dominik, ja bym cię mógł prosić. Ale zaraz muszę zmienić, przepraszam, wartości. Tu aż mamy 116 metrów. Do ilu regulujemy? Do 20, to co powiedziałem. Więc ja już mam oko upatrzone do tych naszych przepustnic. Bierzemy ze 115, staramy się wyregulować. Nieraz jest tak, że jak jest bardzo duży przepływ, mogą być nawet potrzebne dwie. One nam zarąbiście to tłumią. Ale ile nam się udało? A zjechać do 10. Za mocno zaszalałem. Weźmy to jeszcze minimalnie róbmy. Proszę bardzo. Jeszcze mocniej zaszalałem? O, mamy 13, 15, 16. Podejrzewam, że tutaj jeszcze malusieńki ruszek, bo takie bardzo precyzyjne regulacje są trudne, to jesteśmy w stanie dojść do, powiedzmy, no mamy powiedzmy 16 z hakiem. Byśmy kombinowali co do milimetra, by się nam dało ustawić te 20, ale przechodzimy do następnego, bo to już są takie delikatne ruchy. Pawełka, ja bym cię mógł prosić o piankę. Zobaczmy, jak tu jest. Ile teraz mamy przepływu? Zobaczcie. Tu mamy też 99, bo tam żeśmy ograniczyli, to tu nam przybywa. Pawełku, pianeczkę mógłbym prosić.
Tu nam bardzo mocno chucha. No, ustawmy ją tak mniej więcej. I czy tu mi się uda zjechać do 20? No, mamy 40. To jeszcze trzeba ją przykręcić porządnie. W drugą stronę, o. Oj, może nawet nieraz trzeba włożyć dwie pianki. O, i znowu za mocno zaszalałem, nie mam cierpliwości do czegoś takiego. Bo to nieraz delikatne dotknięcie. Czemu to mi tak się dzieje? Poczekaj, Dominik, bo psuję robotę. Znowu mnie z tej funkcji zwolnią. Trzeba mieć troszeczkę cierpliwości do czegoś takiego. Nie, no nie nadaje się do tej pracy. I czasu aż się ustabilizuje. Mamy 13. Chcę wam to wyregulować. Muszę mieć 20, no. O, 16, 17, 18. Jest, udało się, zobaczcie. 20. No w tych granicach. Zajmuje to trochę czasu, wiadomo, 22, ale w tych granicach udało się nam regulować. Zobaczcie, przechodzimy do następnego. Najkrótszego odcinka mamy dwa już wyregulowane. Idziemy do trzeciego. Ten jest 6-metrowy, pojedynczy, z tej drugiej skrzynki krancowej. Ile tu mamy na początku? Tu powinien być trochę dużo, a tu mamy 13, a chcemy mieć 20. Więc co my robimy, żeby tu mieć więcej? Słuchajcie, idziemy regulować tamte dwa dłuższe. Jak wyregulujemy tamte dwa dłuższe, to tu nam przybędzie powietrza. Zobaczcie, to też jest taki przypadek bardzo fajny. Zobaczcie, idziemy tutaj. Tu ile mamy? Tu mamy całe 60.
Czekaj, się znowu zepsuł.
Tu mamy ile? 73. Wkładamy piankę regulującą. No, tu już prawie dobrze.
Jeszcze teraz za dużo. Nieraz jest tak, że nieraz trzeba włożyć dwie pianki, jeżeli chcemy bardzo dużo wytłumić, jest duże ciśnienie, nie? Ale dobrze. O, teraz przesadziłem. Zaraz. Teraz mamy 6, 7. Przegiąłem trochę. Dobrze. Znowu w drugą stronę. No nie, no z każdej roboty mnie wywalałem się, do niczego nie nadaje, no. Dobra, zobaczcie, nam spadło troszeczkę, już wiemy. To jest taka zabawa. Bo ja to chcę wam zrobić szybko, ale szybko to akuratnie to się nie uda, żeby zrobić na filmie. Dobrze, mamy 13, 14. Musiałbym troszeczkę więcej czasu poświęcić, żeby wam to wyregulować. Ale zakładamy, dobrze. Mamy 21, 22. Chcieliśmy mieć 20. Dobrze, został nam trzecia skrzynka do regulacji. Pawełku, ja będę mógł prosić przepustnicę. To zobaczymy, ma ciśniek 12-metrowy, 3 kanały. Teraz tu powinno być szaleństwo takie, że aż żeby nam tego naszego anemometru nam nie wurał. Zobaczcie, ile mamy? 70 mamy. Dobrze, próbujemy to wytłumić. Do 20. A, zobacz, Dominik, doświadczenie, włóż 25 już wychodzi, no. Dobra, to to zostawiamy. Idziemy do tej naszej skrzynki, co nam tu brakowało do 20. Zobaczcie, to chyba było 15 czy 10, już nawet nie pamiętam. Ale nam brakowało i teraz zobaczmy, co tu się nam dzieje. Ho! Jak tu nam chucha ładnie. Zobaczcie, co nam się stało. Powiem wam tak, tu regulować nie muszę, bo tu nam podeszło wszystko. Kwestia ustawienia. Tu mamy 17. Czyli co? Nasz wentylator został bardzo porządnie stłumiony na tym trzecim biegu. I to nawet, tak powiem wam szczerze, nawet za ostro, ale jesteśmy w stanie wytłumić. Zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To mamy w zasadzie, przepływa nam tam, wpychamy 250 metrów sześciennych. Zrobiliśmy taki opór na tych przepustnicach, które są ciche i które nam powodują, powiedzmy, przepływ 100 metrów sześciennych powietrza na godzinę. Ta instalacja w tym momencie ona jest mało efektywna, ale pokazałem wam, w jaki sposób się ją reguluje, bo teraz my powinniśmy ją wyregulować na troszeczkę innych parametrach, na niższych, powiedzmy tam biegach, tylko też mnie zastanawia, dlaczego jest coś takiego, że tu nam mocno nie wzrosło. Tu coś mi się to nie podoba, ten mój układzik, bo tu mi powinno trochę mocniej wzrosnąć. Tu mamy ile?
Albo ja tu coś źle mierzę, albo ja przestawiam. Ale ja tu powinien mieć więcej. Coś jest nie tak mi z tym kanałem. Ale dobrze. Ale pokazałem wam. Zaraz weźmiemy jeszcze, czy nam tutaj jakiś wiaterek nie wpływa negatywnie. Weźmiemy jeszcze, zrobimy pomiar przy tym. Ale tu chodzi o ideę regulacji. Nie, żeby to wyregulować profesjonalnie, nie. Nie ma żadnych zakłóceń. No dobrze, no. Mamy w granicach tych 20 powiedzmy. No to zobaczcie. Macie układ wyregulowany na 75. Następny odcinek będzie pokrótce, jak wyregulować układ na 90. Jak się nie powinno robić, że mamy ile? 140 czy 150 metrów sześciennych na godzinę. Nie? To teraz wszystko wiecie. Jeszcze sprawdzałem i przeliczyłem, bo sprawdzałem się, czy tutaj coś nie jest źle połączone, ale no niestety ten kanał daje taki opór, te 6 metrów tej 75, że tam nam wzrosło do 25 metrów, bo się zastanawiałem, o co chodzi. A tu jeszcze wam odepnę jeden, zobaczcie, zobaczymy coś takiego. Odpiąłem jedną taką otworek i patrzymy, co tu się nam dzieje w tym momencie. Zobaczcie, mamy 100, zobaczcie, jak to nam szaleje. No gdzieś powiedzmy 150 metrów. I zobaczcie, tam mieliśmy 120, tak żeśmy ją wytłumili. A tu teraz mamy ile? Dominik? 200. 215. Dobrze. Słuchajcie, ja wam to pokazałem, jak to wyregulować, tłumiąc tą instalację. Tylko ja to zrobiłem książkowo, żeby wam pokazywać, jak się reguluje tam 23 ileś metrów sześciennych na godzinę. Powinienem to tak zrobić, zrobię to na następnym filmie na 90, że niektóre przykładowo układy, gdzie ma być większy nawiew, będę regulował, że nie po 20, bo 20 to rzadko ktoś puszcza trzema rurami 70, piątkami, tylko tam musi być 50-60, bo teraz tak mocno tłumiąc, to my robimy ten układ nieefektywny. Ale to postaram się wam wytłumaczyć na filmie z instalacją 90.